Uuu, mamy nowe wdzianko. <laughs> Witam serdecznie. O Boże, torcik. Scratch y, Cobbler. No dobrze, szybki dojazd, Lethal Pursuer, please on, please on. Włączamy, włączamy i lecimy. Pierwszy mecz dzisiaj. Jak to pójdzie? Dobra, przez budyneczek, dawaj. Opa. Up. Up. Pęc. Witam. O Boże, co ja... Miałem, miałem dziwne takie wrażenie, że po prawej stronie był kolega. Ale kampił przy palecie to nie może być jakiś y, perfekcyjny zawodnik. Dobrze, to spróbujmy go porobić w taki sposób. Dobrze, dało radę. Witam serdecznie. Numero uno. O, dobra, to od razu do piwnicy rzucimy. Ta agitacja fajna, cholera. O, dobra, tam sobie robisz. No to stary pijany. Action. We go cyk. I opa. Go cyk, opa. Opa. Ukryłeś się. A, ty gagatku. Przede mną nie uciekniesz. Zobaczmy, gdzie jesteś. Nie ma cię. Mm-hmm. A jednak jesteś. Cyk i opa. Oj! Przy dupie mu machnąłem. Myślałem, że go trafię. O, lipka. Pik! Przeskok. O, ale tutaj atletyka chyba była ćwiczona. Niech zgadnę. Przeskok. Witam. Pierwszy gen zrobiony. Nie ściągałem nikogo z haka. Czyli bardzo mocno się uparli na to. Wiesz, że sobie zablokowałeś tego? Nie wiesz o tym. No dobra, to już ci powiedziałem. Dobrze, jesteście. Ściągnięty z haka. Tu kolega idzie na dół, będzie robił tam ten silnik. Pasuje robota. Dobra, tego sobie odpuścimy. Ja wiem, że kolega jest na dole. Witam. Boże, to cheater widział mnie, widział mnie, jak mnie widział. Jakim cudem mnie widział? Hop. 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 Dobra, sprawdźmy, czy ktoś się tu kryje. Nikogo tu nie ma, Boże! Dobra, misiaki, a wy gdzieś tu leczycie. Gdzieś tu musi być dotykane. Gdzieś tu ktoś się dotyka. Mnie nie oszukacie. O! O! Mela? Witam. O! Y, o! O! Pepicek! Pepicki to nie są te? Yy, ludzie z Czech? Chyba są, nie? Pepiki. Chyba że to jest pepicaki, to nie o to chodzi. Dobra, powiedz sobie tutaj. Jezus Maria, chłopie! Weź wstydu oszczędź. Patrz, te, co ten standator robi. Hopa! Hopa! Chłopak, słuchaj. Hopa! Poddaj się. Wiem, że tu jesteś. Hopa! Hopa! O, ty kurczuście. O, uciekł mi! Łajza. Na górę pobiegł. Dobra, lecimy za nim.
Witam serdecznie. No, pokazałeś klasę, kawalerze. Not gonna lie. Ej, tu się coś dziwnego wydarzyło. Znowu jakiś dziwny perk do zni... LOL! Widzę, że bardzo zaprzyjaźniłeś się z tą piwnicą, więc nie będę hamem i rzeczywiście może ci odłożę na miejsce. Jak siedzisz, to siedź. Czemu on tam stoi tak bez ruchu? Dobra, to powiedzmy, że... Tak, hop. O. Co ja dałem, by the way? Mogłem ją klepnąć trzy razy już. Uciekł stąd. Dobra, trzeba trochę z tymi genami poświrować pawiana. Cholera, nie z ciebie chciałem. No ale jak już cię mam, to trzeba. Trzeba przyspieszyć niestety tempo. Musimy się ciebie pozbyć, koleżanko. Chciałem złapać tą drugą osóbkę, no ale niestety wyszło jak wyszło. Sytuacja wymaga troszeczkę przyspieszenia tempa, więc musimy się ciebie pozbyć. O ty ku... Nie chcę tamtego do spodu iść. A gdzie dziadek kaszlący? No i cholera, przez to, że ja próbuję ich oszczędzać. Masakra, no. Jak zabłotki na mydle, moja mama tak zawsze mówiła. Wyszedłem. Witaj, Lukas. Żegnaj, Lukas. Żegnaj, standator. Pepicak jeszcze został. O, Pepicak będzie musiał teraz ściągnąć. On się będzie bał ściągnąć tego Lukasa ze względu na to, że jest na hita. Wiem, że tu zszedłeś. Wiem, że tu zlazłeś. No dobra, wypuszczę cię. Chociaż wiem, że jesteś na dole. Będzie chciał go przed dwójką złapać. Przytrzymam go do dwójki? Kurwa, ściągnął go. Sam się ściągnął, bo go za bardzo przyczekałem. Olipka.
O, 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 o. Dobra. Weź sobie. Tu nie masz palety niestety. We got him, ladies and gentlemen. Żegnam. Tegenika jeszcze kopnę. Na zaś. Uwiecznione. Ciekawe, czy będę wyzwany. Tanda, wyszli po prostu. Dobrze, dobrze. osiemdziesiąt dwa tysiące i tak nieźle, ale ze względu na to, że tam był jakiś perk, nie? Do tego. E, addon, I mean. Witaj. Taralira. O kurwa, zdążył je. No dobra, zmiana na tego gatka. Aha, to by się już nie udało, co? No i mamy. O kurde, ale mnie myknął. Pięknie, kawalerze, pięknie. Bardzo ładna robota. No pyk. Bosusew. Wariado. Daj. Ale tu gagatki już ładnie lecą. Może być ciężki mecz. Lecą z genami jak dzicy. Dodatek do V-Rising jest w planach. Cholera, będzie średnio, wiesz? Bo V-Rising bardzo dużo czasu zajmuje. O! Dead Hard.
Kurwa, ja z... wszystko. Dobra. Oj, oj, oj. To będzie ciężki mecz, widzowie. Raczej go przegram. Chciał, nie chciał. Zablokowało mi się już przejść. Ej, miał się odbić, cholera. Dobra, teraz cię mam. O nie. Pięknie. Bardzo niefortunne miejsce do... Do ganiania ich tutaj, wiecie? Przy tym killer shacku ja tyle kur... czasu stracę, że to jest masakra. Dobra, trzeba pozwiedzać. No właśnie, ma ogólnie. Strasznie słabo zagra mecz. Znaczy oni zagrali dobrze, bo Genrusha zapierdzielili. Mocnego Genrusha strzelili po prostu. Nie ugrali. No dobra, niech będzie. No i to jest ganianie dookoła shacka. To jest kur... robota. Brawo! Jesteś kur... głupkiem. Tak co, to była najgorsza rzecz, jaką mógł zrobić. Dlaczego? Dlatego, że to była jedyna paleta, która była tak naprawdę do ogarniania tego killer shacka, a teraz jest bezużyteczny. Ole. Za dużo to nie zmieni. Za dużo to w tym meczu niestety nie zmieni, bo raszują jak dzicy. Chyba premade, moi drodzy. To jest raczej mecz do śmieci. Jedyny scenariusz, jaki mnie urządza, to żeby zrobili najdalszego gena. Żeby miał trzy geny obok siebie. Dobrze, okej. Nie, jest kur... jest giga chuj. Jest kur... giga lipa. G G jest. Na szczęście ta panienka nie jest zbyt rozgarnięta. Ale ja na szczęście też nie jestem, więc jest jeden jeden. Odganiam je od gena. Jeden jest zrobiony przez trzy osoby naraz. Spróbujmy ją wrzucić gdzieś tutaj. I lecimy do gena w szaku. Ej, nie są w krzaku w ogóle. No, żeż kurwa mać.
No nic, to chociaż streamera powieszę. No nie jest głupi. Czy to jest typowe kur... duo streamerskie? Jest jeden gościu, który jest rozgarnięty, a streamer sam nie ogarnia. Mam cię. Czy to jest trochę takie, jak ja gram w Dareczka z Bulwą. Ten chuj ma fajerwerki. Trzeba na niego uważać. Mam cię. Tak, żem czuł. Fajerwerkę mam pod dupą, mam prze... teraz. Jazdunia, bo on leci do swojego idola. Już mu pomacać dupsko. Nietknięte. Dobra, dalsza. Nie, no siedzimy na nim, no to nie ma sensu tutaj. Chociaż jednego zabiorę. No nieźle, żeś to ogarnął. Ja ci nie będę gonił, kawalerko. Jest pan Twitcher jeszcze w okolicy. No i dobra, finalnie sporo... Uuu, lala. Fajerwerka to została. Nie dałem rady. Chociaż jednego zabrałem. Tyle, ile mogłem. Synek, ty akurat kur... byłeś najgorszy z tego całego grona. Więc wypierdaj. Jak to jest, że największa p***a zazwyczaj najwięcej kozaczy? No nic. Dobra, zostałem zrany, ale jeszcze jeden meczyk. Starym, puścimy. Skończę mecz, przyjdę. Dobra, wpierdolmy się tego pojedynczego kawalera tutaj. Na cicho go podejdę, gagatka. Pięknie. Ładny starcik. Oho, latareczka po wylewie.
Are you dumb? Która? Prawa, lewa, prawa, lewa. Boże. Witam. Co wy odpierdolicie? Proszę państwa, co wy od... O kur... jak? Ej! Stop, stop, stop! Jak? Co? I czemu? To niezły ten. Rejestrowanie hitków było robione. Pozdrawiam serdecznie. Wszyscy kutaszą gdzieś tutaj. Górę robią. Kurwa. Jak ja nienawidzę, jak oni robią tą górę. Silnik? Ten na górze jest tak zrobiony? To ja go już kończą, kurwa mać, bo tam pięć osób pewnie kutasi na tym silniku. There is nowhere to hide. Fuck off, fuck off. Dobra. Nie strzelaj proszę, raz, dwa, trzy. Ha, będę pierwszy do strzelania. Mówiłem. Jezus Maria, tak się nie robi. Dziecioki, nauczcie się, to nie działa już. O, dobra. Grasz Herosa? To zagrajmy, kurwa. Niezły herosik. Uuu, dobra, okej, okej. Wyszła kiwka, gratuluję. That was nice. Niezła kiweczka tu wyszła. Dodałem dupy. Dobra, dawaj latarkę, no. Oślepiaj, oślepiaj. Pięknie. Ty myślisz, że ja jestem po wylewie, czy coś? Nie wiem. Shakira! No i dobra, to weźmiemy cię na dół. Ty, ale patrzcie, oni wszyscy tak muszą blisko tutaj siedzieć, cholera. Nie wiem, czy oni jakoś dziwnie grupą chodzą? W ogóle nie łapie ich ten, barba. Będę udawał, że ci nie widzę. No co to odpier... Andrzej. Raz. No i dobra, to jest super pomysł. Biegajmy dookoła, dopóki Shakira nie umrze. Dawaj latarkę. O, twoja specjalność, no. Żeś to wykminił.
Dobra, walimy do lupy do końca, pyk. Dawaj latarkę, no. No i fajnie, skrywasz bohatera. Bohaterzy niestety w tej bajce giną pierwsi, mój drogi. Hello, Shakira. Pa, ale nie da się robić. Nie da się na kiwki. Oszukujesz, kolego. Ulala, dobrze. Latareczka. Dwa, trzy. Blok. Niepotrzebnie uderzyłem. A, za bardzo skręcił. Ba. Oj, nie polecam iść do Killer Shacka, stary. Tam już nie ma czego szukać. Oni wszystko już zjedzili, wiesz? No, tutaj ogólnie masz problem. Bo to był taki pan bohater, który trochę rozjebał wam cały meczyk. Dobra, ty idziesz tutaj, czyli rozumiem, że kolega w okolicy, tak? Tutaj? To ściągnijcie się, ale no niestety chyba G G. Ewentualnie może być sytuacja, że nie strzelaj proszę. Siedzi gdzieś na rogu mapy i szuka włazu, dokładnie. Dobra, przy Killer Shacku sobie postoimy chwilę. No pech chciał, że cię znalazłem, no. O ty menelu. I jednak przy Killer Shacku. Dawno nie było włazu przy Killer Shacku w ogóle. Ale to już był fajny meczyk. Not bad, not bad at all.